Cześć i czołem! Witam tych moich... Czekajcie, ja już coś przygotowałem. Ostatni filmik, czyli zapowiadający budowę roweru. 4,5 tysiąca wyświetleń. Mało, mało, jak nawet jak na mój skromny kanał, ale przynajmniej wiem, że te 4,5 tysiąca to chcę. Także witam Was serdecznie, ruszam z budową. Wszystkie komentarze, które tam napisaliście, przeczytałem, przeanalizowałem. Dużo jest bardzo rzeczowych komentarzy, naprawdę aż jestem w szoku. Po prostu rozwiązania tak dane na ręce, jak osłonka do obiektywu. Także bardzo serdecznie za nie dziękuję. I teraz tak, lećmy, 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 lećmy. Może zacznijmy od tej największej perełki, czyli co ja tu mam. To jest silnik, znaczy właściwie to całe koło firmy BionX. Prawdopodobnie to się tak czyta. Koło obręcz też jest z ciekawości BionX. Silnik kupiony na giełdzie w tą niedzielę. Ja wam właściwie to wczoraj o nim mówiłem w filmiku. I teraz śmieszna sprawa. Zobaczyłem to koło, no myślę, no niewiarygodne. To jest koło 28-calowe. Myślę, no niewiarygodne, niemożliwe. Pytam się pana, czy sprawę. On mówi, że no nie wiem, no ciężko powiedzieć, no nie ma pojęcia generalnie, chcę nikogo oszukać. Pytam się ile? Mówi stówkę. Myślę, o kurde, stówkę? Myślę, no to już dobra cena. No ale tak, wiecie, no wypada ponegocjować, w końcu giełda, 8 dych. On mówi 9. Ja mówię, w porządku. 9 dych, takie kółeczko całe, bo wiadomo, opona to szrot. No widać zresztą jak popękana tutaj. Także opona to szrot. Niestety będę musiał je rozpleść, więc nie wiem, czy wykorzystam też, chociaż tak patrzę, no nie wygląda to zużyte znowu. Więc ta obręcz też będzie musiała zostać na przyszłość, no nie wiem, ciężko powiedzieć. Tak samo szprychy raczej się nie wykorzystają, bo ja będę, a i to też w komentarzach padło, żeby iść w koło 26 na lepszej oponie. I właśnie tak też zrobię, że pójdę w koło 26 cali na lepszej oponie, szerszej. Ale wracam do tego silnika. BionX kupiony, to jest okazało się czwartej generacji, więc tej najnowszej, bo później chyba firma padła, coś takiego, jeszcze z kasetą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięciobiegową, wszystko super. Z drugiej strony, ojej, z drugiej strony chyba nie ma co pokazywać, ale może pokażę. Tak to wygląda. Fajnie, bo druga generacja akurat potrzebuje, adaptera na tarczę hamulcową, ta nie potrzebuje. Tutaj jak ktoś chce coś poczytać, czyli że co, przywiezione z Niemczech. No fajnie, cieszę się, kurde, cieszę się. Nawet nie wiem, czy sprawny, czy niesprawny, bo to nieważne, bo i tak będę to przerabiał pod zewnętrzny sterownik. Właściwie to tutaj odpowiem sobie też na kilka pytań.
Czekajcie, próbuję wziąć ten. Dobra, wróćmy, może tak zróbmy. Troszkę od tyłu w tych moich notatkach. To jest silnik czwartej generacji. Jest najlżejszy z tego, co pamiętam. Przyjmuje 27 A prądu. Pierwszej generacji chyba przyjmuje 30 A, ale jest cięższy. Ma wbudowany już adapter pod tarczę, bo silnik drugiej generacji nie miał. Silnik trzeciej generacji, z tego co wiem, jest najgorszy do przeróbek. Także no cieszę się, no cieszę się, cieszę się. Nie wiem, czy nie lepszy był pierwszej generacji, bo tam brał 30 A prądu. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mi się wydaje, że tej czwartej generacji też nie będzie lipny, ale to... Nie no, jak się tak zastanowię, no to 3 ampery to nie jest znowu tak dużo. 3 ampery oczywiście w poborze maksymalnym prądu. A ten ma, z tego co pamiętam, najlżejszy wirnik i najlżejszą chyba obudowę. Swoją drogą to lipa straszna, że trzeba, żeby to rozpołowić, to trzeba to grzać, rozpleść. A takie trochę, mogli, wiecie, zrobić tutaj dekiel i jakoś to wykombinować. No ale nie zrobili, no to nie zrobili. Cóż poradzić. Z plusów, jakie jeszcze pamiętam, że ten silnik praktycznie, jak są podpięte czujniki Halla, to rusza od zera. To pamiętam. Tak? Tak, coś jeszcze pamiętam? No nie. Chciałem się silnikiem pochwalić za 9 dych. Uważam, że dobry zakup. Też właściwie dzięki wam, dzięki komentarzom, bo ja nie wiedziałem. Myślałem, że wiecie, że jak jest napisane 250 W czy tam 350 W, to to jest maksymalna moc silnika. Dopiero wy uświadomiliście mnie, że nie, że to jest po prostu ustawowo, a te silniki przyjmują dużo, dużo więcej. Faktycznie zacząłem czytać i tak, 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 jeszcze raz tak. Także ten silnik zostanie wykorzystany przy zewnętrznym sterowniku. Tutaj mi ktoś polecił, nie pamiętam, Seba chyba polecił sterownik GT 150. Boże, 1500. 1500, tylko on tam chyba nawet puszcza 40 albo 45 amper. No tyle mi aż nie jest potrzebne. Ja bym celował w taki sterownik, który by puszczał 30 amper. Nie wiem tylko właśnie, czy wykorzystać te czujniki Halla, czy tylko wyprowadzić 3 przewody fazowe i się tego pozbyć. Wiadomo, są plusy i minusy dwóch rozwiązań. Nie wiem, to jest do przemyślenia, ale jeśli ktoś ma dobre z was doświadczenia w tym temacie, no to jak najbardziej dajcie. No dawać znać, panowie. Dawać znać, bo dobrze piszecie, nie ma co mówić. Także już powiem wam, no kurde, nie sądziłem, że pójdzie tak szybko. Wiedziałem, że to będzie, że splanowałem, że to będzie bardzo, bardzo długi, długi projekt, że nie chciałem wchodzić w jakieś Bóg wie jakie koszty. Wiadomo, można zrobić tak i jutro z Allegro wszystko przyjdzie. Ale jednak nie, jednak zwyciężyła moja ta, wiecie, taka... Tu silniczek za 9 dych, na baterię mam pomysł, ale to... Baterią się zajmiemy na końcu. A, bateria będzie na pewno na 48 V, znaczy no tam mniej troszkę. 13 sekcyjna, a ile będzie pakietów? No Na jednej sekcji ciężko jeszcze na tę chwilę powiedzieć, bo jeszcze nie wiem, jakie akumulatory zastosuję. Także to będzie. To Wam powiedziałem o baterii, że na pewno będzie taka. Sterownik muszę poszukać, jeszcze nie znalazłem. No to manetka na pewno będzie kciukowa. A i dlaczego w ogóle ten silnik, a nie w MID? Bo ja nie chciałem MIDa, ja chciałem po prostu rower, tak jak Wam mówiłem, 30-35 km zasięgu dla zabawy na manetce, taki typowy, wiecie, bardziej motor niż rower. Więc nie chciałem pedałować. Ja do pedałowania mam <laughs> fajne dwa rowerki, trzy nawet fajne, więc ze złomu? No w sumie ze złomu, nie wstydzę się tego. Więc tak zostawię, a to chciałem taki rowerek w niedzielę dla zabawy, żeby się nie pedałować, tylko tak się pobawić. Dlatego bardzo chciałem ten. Ktoś tam mi podrzucił linka, że taki silnik był zastosowany jako MID przy odpowiedniej ramie. No fajny temat, widziałem, oglądałem filmik, dziękuję. Ale jednak kurczę, no nie chce mi się do końca ramy budować. Dlatego jednak zostanę chyba przy tym silniku z tyłu. No. A propos ramy, czekajcie, tu mam coś przygotowane dla was. No bo jednak tak, chciałem to upchać pod tego Kross'a Sign FR1, ale faktycznie no możecie mieć rację, że tam jest problem z tą baterią, żeby tam to upchać, no bo tam jest troszkę inaczej to zbudowane. No będę próbował do tamtej to upchać i walczyć, ale jeśli by się nie udało, bo to wiecie, do pewnego momentu rama mnie nie interesuje, tak? I teraz tak, mam ramę, to jest Rockrider ST530, czyli ten podstawowy. Tutaj mam nawet amortyzator gdzieś. Tutaj jest tylny wahacz, asymetryczny jak to zazwyczaj bywa, no i zazwyczaj jak to bywa pęknięty. Zastanawiam się, czy go nie pospawać, ale też zastanawiam się, czy nie zbudować tylnego wahacza, wiecie, specjalnie pod ten silnik, czyli na szerszą oponę, czyli tutaj, żeby wychodził od razu szerszy, nie żeby był węższy, tylko szerszy, żeby jakąś większą gumę wsadzić. No ten przód powinien ta główka i tu wszystko powinno generalnie wytrzymać. Amortyzator bym jakiś znalazł. No i przede wszystkim jest dużo miejsca na baterię. No praktycznie tutaj cały ten dół, o praktycznie czekajcie, tu była korba, no to praktycznie odtąd mógłbym wszystko zabudować, taki mały trójkąt zrobić, miałbym niżej ten środek ciężkości. Co z tego, że Rockrider, Boże, możemy przemalować nawet na Srosa, czy nie wiem, czy Gianta, czy wszystko inne i będzie. Także tym bym się nie martwił. No jest to, wiecie, jest w ramach mam, że tak powiem, luz, bo trochę ich ze złomu nazbierałem. Bo najbardziej bym chciał na tamtym, ale jeśli się nie uda, no to mam już w zapasie tego Rockridera i też by był fajny temat, jakby zrobić tylny widelec samemu. Także to też może by była fajna zabawa. Tylny widelec, od razu mówię, stalowy. Stalowy, coś na właśnie na wzór Signa, czyli tutaj tak, w kształcie Elki i ewentualnie tu na trójkącie wzmocnić, tak żeby tutaj był doginany tak amortyzator.
No i co? Chyba wszystko, co mam powiedzieć. Taka jest na dzień dzisiejszy postęp prac. Ja wiem, że obiecałem wam live, ale niestety nic nie wyszło. Teraz jeszcze, jak widzicie, jestem w domu rodzinnym, więc no co, mam stół spowolniczy pod sobą, więc no nie ma co ukrywać, będę chciał jak najwięcej wykorzystać, jak najwięcej tyrać, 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 odnawiać tych rzeczy, robić innych fajnych projektów. To sobie zostawię. Albo i nie zostawię, no zobaczymy. Zostawię, także nie wiem, jak będzie wyglądał ten tydzień, bo ja będę dużo pracował. No i co? Teraz bym chciał rozwiązać kwestię sterownika w rowerze dalej. Czyli w tym rowerze chciałbym rozwiązać kwestię, trochę taki bełkot. Albo bym chciał też, nie no, rozwiązać kwestię sterownika, bo jakbym miał już sterownik upatrzony, to wiedziałbym, czy muszę też wyprowadzać przewody pod hala, czy czujniki hala, czy nie musiałbym wyprowadzać, czy tylko trzyfazowe. No to także teraz by był sterownik. Jakby był sterownik, to byśmy mogli wybebeszać to, manetka, co tam jeszcze brakuje? Manetka, no i na końcu bateria z BMS-em, jakimś BMS-em. Także no cóż, dzieje się troszkę, dzieje się. Jak wrócę, to za tydzień, jak tam gdzie mieszkam teraz, to szczelimy sobie jakiegoś live'a, obiecuję, <laughs> obiecuję, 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 na pewno obiecuję. No i co? Dziękuję wam za odzew, miłe słowa. Ktoś tam nawet chciał jakąś zbiórkę wrzucać. Ale zbiórkę, no nie wiem, czy to jest ten zbiórki zrobił. Jak ktoś chce pomóc, to tam w sumie są trzy możliwości. W sumie dałem przez YouTube'a, przez Patronite i też taką wpłatę bezprowizyjną na Buy Cafe, Coffee, Buy Coffee. Także jak coś, to można z dopiskiem. Śmiało, że na rower, czy na mózg, czy na <laughs> inne pierdoły. A ja co, żegnam się. Widzimy się. Właściwie nie wiem kiedy. Tak jak wam mówię, chcę dużo popracować. Może jutro, może nie. No zobaczymy, zobaczymy. No, także fajnie się udało z tą giełdą. Nie dość, że sprzedałem te DPF-y, to jeszcze kupiłem tego Bionixa czwartej generacji i jeszcze wróciłem z kasą do domu. <laughs> Super. Dobra, nie przedłużam, bo i tak już gadam, gadam, gadam. Dziękuję, pozdrawiam. Jak sugestie, komentarze naprawdę są cenne dla mnie. Czytam, może nie odpisuję, bo to różnie bywa z tym odpisywaniem u mnie, ale czytam, analizuję, myślę, także jak coś, to śmiało pisać, bo naprawdę są dla mnie bardzo cenne i jeszcze raz to respekt, jak to mówił Ali G. Także trzymajcie się, pozdrawiam, czołem!